Festiwal rozpoczął się w ostatnim dniu lipca 1955 roku. Organizatorzy nazwali akcją Przyjazd przyjęcie tysięcy gości. Docierali oni głównie pociągami, witani hucznie na dworcu głównym, i samolotami, przyjmowani na prowizorycznym lotnisku Okęcie. Wśród cudzoziemców przeważali Europejczycy, stanowiący ponad 80%. Zapamiętani zostali jednak głównie przybysze z Azji, których było 10%, i Afryki 3,5%. Nieprzywykłym do różnorodności mieszkańcom Warszawy wydawali się atrakcyjni, egzotyczni. Ich barwne stroje odmieniły miasto. Komitet festiwalowy zadbał o gadżety, przede wszystkim wszelkiego rodzaju pamiątki. Dla gości zagranicznych przygotowano pakiety prezentowe. Ukazywały one znów hierarchię, gości podzielono na 4 kategorie. Najważniejsza, A, otrzymała pakiety wartości 1000 zł, a najpospolitsza, D, za 65 zł. Lecz w każdym pakiecie znajdowała się barwna chusta, znak festiwalu. Na wystawie pokazujemy różne rodzaje chust i wszelkiego rodzaju wyroby zamówione przez organizatorów w spółdzielniach rzemieślniczych. Nabrały one emocjonalnej wartości jako osobiste pamiątki z festiwalu. W ramach zbiórki otrzymaliśmy na wystawę m.in. festiwalowe pamiętniki. Zbierano do nich autografy cudzoziemców. Uczestnicy festiwalu mieszali się, spotykali na ulicach i w prywatnych mieszkaniach. Wymykali się reżyserii i kontroli ze strony organizatorów i władz. To właśnie stworzyło wrażenie wielkiej swobody. Zawiązywały się relacje handlowe, poza zorganizowanym odgórnie skupem dóbr od cudzoziemców w sieci punktów nazwanej Festivex. Starano się porozumiewać w łamanych językach, najwięcej emocji wzbudzały relacje przyjacielskie i erotyczne. W jakiejś mierze ukazują to festiwalowe zdjęcia. Impreza była filmowana i fotografowana przez profesjonalne ekipy i szeregowych uczestników. Przedstawiamy materiały Polskiej Kroniki Filmowej i serwisy fotograficzne Ireny Skarżyńskiej czy Wojciecha Jankowskiego. Ten ostatni wykonał serię zdjęć barwnych. Materiał Wandy Wielechowskiej należy natomiast do rodzaju zdjęć prywatnych, jakie wklejano do albumów. Po lewej stronie sali skupiliśmy dokumentację wydarzeń sportowych. Wielki znicz odpalony na stadionie Dziesięciolecia sugerował olimpijskie ambicje drugich Międzynarodowych Igrzysk Sportowych Młodzieży, MISM. Pierwsze odbyły się 2 lata wcześniej w Bukareszcie. Na MISM pojawiło się wielu wybitnych młodych sportowców, a niektórzy bili rekordy świata. Impreza skupiła 3,5 tysiąca zawodników z 38 państw, reprezentujących niemal wszelkie dyscypliny. Podobno rozgrywki w kilkunastu obiektach Warszawy, ale także w kilku innych miastach obejrzało łącznie 1 700 000 widzów, czyli o 1/3 więcej niż olimpiadę w Helsinkach w 1952 roku.